Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A moim, moim i Państwa gościem jest Paulina Hoffman-Orlicka z Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zbliżają się święta Bożego Narodzenia i nie wyobrażamy sobie świąt bez kilku takich podstawowych rzeczy jak choinki, dwanaście potraw czy dzielenia się opłatkiem. Jednak kiedyś tych symboli świątecznych i przesądów, wierzeń było wiele więcej jak dzisiaj.
Było o wiele więcej, no i były też y, trochę no, w innej formie. Y, także tutaj te, ciekawe też były w ogóle same y, przygotowania do czasu świąt. Też trwały dosyć długo. Y, no i już takie właśnie wzmożone przygotowania y, trwały od trzynastego grudnia, od Dnia Świętej Łucji. Tak jak teraz, no, że tak powiem, wystarczy trochę posprzątać, stawiamy choinkę, czy też kupujemy takie gotowe dekoracje. Wówczas tego wszystkiego nie było, zwłaszcza tutaj na Kurpiach, gdzie no, jest dosyć taki dosyć ubogi region.
Mhm.
No i przygotowania też wyglądały w ten sposób, że właśnie porządkowano chałupy, bielono ściany, no i wykonywano dekoracje, cały wystrój Izby Kurpiowskiej. No to też jest właśnie ciekawe tutaj takie dla regionu, że zrobiono bibułowe dekoracje, jakieś takie właśnie te wycinanki na obrazy, na okna, wycinano na nowe wycinanki kurpiowskie naklejane na, na ścianach i też były takie y, y, typowo, typowo kurpiowskie właśnie elementy, to już pająki na sufitach, kierce, czy też bukiety do Świętego Kąta.
Tak. Więc dzisiaj idziemy po prostu na łatwiznę, siadamy do stołu i właściwie wszystko jest gotowe. Zacznijmy może od choinki, bo to jest taki symbol, yy, który na pewno kojarzy się wszystkim ze świętami. Każdy w domu taką choinkę na święta ma. Skąd wzięła się ta tradycja stawiania drzewka bożonarodzeniowego?
Właśnie na początku nie było to drzewko bożonarodzeniowe, ponieważ no choinka jest dopiero po międzywojniu się pojawiła, ale wcześniej, zanim była choinka, gospodarz w dniu Wigilii, kiedy już właśnie była izba przygotowana, udekorowana, posprzątana, wnosił po prostu snop zboża. I to był taki zwyczaj, który ten snop miał symbolizować gospodarkę rolną i przynieść właśnie taką pomyślność plonów, no bo właśnie to było właściwie najważniejsze. Jak mia- były pomyślne plony, to był w, w gospodarstwie był dostatek, jakby wszystko dobrze się układało. No i głównie właśnie o to chodziło w tym, w, w tym zwyczaju. No i tak jak my teraz dekorujemy choinkę bombkami, czy też jakimiś gotowymi ozdobami, wówczas też był zdekorowany ten snop zboża, aczkolwiek dekoracje było trzeba wszystkie samemu wykonać. Właśnie były jakieś takie bibułowe, ale co ciekawe też był zdobiony jabłkami oraz orzechami i też jakby każdy element miał swoją symbolikę. Gdzieś tutaj na przykład właśnie te jabłka oznaczały dobrobyt, siłę, orzechy z kolei miały właśnie symbolizować wytrwałość i mądrość. I właśnie w tej kulturze ludowej, no na, na Kurpiach i nie tylko zresztą na Kurpiach, starano się, żeby każdy ten element świąt miał taką właśnie bogatą symbolikę i niósł ze sobą jakieś przesłanie.
Mhm. A to jak to się stało, że to, to zboże zmieniło się w końcu w choinkę?
Czy tu też ma kolej, znaczy tak, teraz już nie wszyscy jakby potem <laughs> mieli rolę, nie mieli też dostępu do, że tak powiem, do tego zboża. Tylko właśnie zastąpiono choinkę, ponieważ była łatwiej dostępna i też miała ciekawe znaczenie symboliczne, ponieważ jest wiecznie zielone drzewko, jak do święta Bożego Narodzenia jest to czas właśnie narodzin i też od, oczywiście od razu też to, to kolejne kwestie też eschatologiczne wchodzą w grę, no ale właśnie to jest ta, ta, ten powód.
Mhm. A jak kiedyś wyglądał ten dzień, dwudziestego czwartego grudnia? W końcu on nadszedł i jak wyglądał cały ten proces przygotowania się do Wigilii?
Cały ten proces, tutaj z kolei, no to tak jak już powiedziałam wcześniej, że właśnie było trzeba udekorować wszystko, posprzątać, przynieść właśnie ten snop zboża i y, też tu były taki y, szereg rzeczy, które można, których nie można było robić. Znaczy zresztą wszędzie w kraju wyglądało to wszystko podobnie y, i tak samo jak teraz też y, starano się pościć, a niektórzy wręcz, to się tak śmiesznie nazywało tutaj na Kurpiach, że suszyli, nawet nie przyjmowali y, napojów, aż do wigilijnej wieczerzy.
Mhm.
Wieczerza wigilijna no z reguły odbywała się wieczorem, chociaż też są takie właśnie ciekawe przesłania, zwłaszcza u księdza Skierkowskiego, że niektórzy kurpie ucztowali rano.
O, proszę.
Także to też jest takie jedna z ciekawszych rzeczy. No i oczywiście był szereg też w dniu Wigilii, szereg zakazów i szereg nakazów, że pewne rzeczy można było robić, pewnych absolutnie nie. I to też z takich właśnie ciekawych tych y, y, przesądów, no niektóre zachowały się do dzisiaj, chociażby wizyta w wigilijny poranek, że pożądana jest wizyta mężczyzny, ponieważ ma przynieść pomyślność i powodzenie, no już kobiety niekoniecznie <laughs> niestety, także kobiety raczej siedziały w domu. No i to ciekawe właśnie jeszcze, żeby zyskać to pomyślność, też kurpie umawiali się ze sobą, na przykład z sąsiadami, z prośbą o to, żeby, proszę, żeby gospodarz akurat ich odwiedził jak najszybciej, żeby przypadkiem żadna kobieta nie przyszła.
<laughs> Czyli pomagali szczęściu po prostu.
Także, tak, oczywiście, nie no, szczęście trzeba zawsze wspierać, <laughs> także z innych takich ciekawych rzeczy, że były też zakazy, co też jest takie dosyć interesujące.
<laughs>
Był na przykład zakaz prasowania, absolutnie zakaz żadnych ciężkich robót, ponieważ wierzono, zresztą tak jak teraz, jak mówimy na przykład, jaki, jaki dzień wigilijny, taki będzie cały rok. I wówczas to samo funkcjonowało. I co to jest takich ciekawych rzeczy, był zakaz przędzenia, szycia i tkania. To też ma takie właśnie interesujące tutaj te, te symboliczne znaczenia.
I, mhm.
A jeszcze był na przykład zakaz pożyczania. To też jest...
A, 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 mhm, a to co symbolizowało? Dlaczego nie można było pożyczać?
Nie można było pożyczać, ponieważ y, mogło to przynieść nieszczęście. I tutaj z takich ciekawych właśnie tam w tekstach źródłowych absolutnie nie można pożyczać ziemniaków, można nabawić się wrzodów.
<laughs>
I absolutnie węgla do żelazka, bo może to sprowadzić chorobę. <laughs> Także no, takie było interesujące.
I z tego, co wyczytałem, to Wigilia sama była pełna tych właśnie przesądów, wierzeń. Znalazłem na przykład, że był zakaz zamiatania w kierunku drzwi, by nie przepędzić lub nie narazić na uszkodzenie przybyłą duszę.
Tak, dokładnie. Też właśnie, bo to był taki czas, kiedy wierzyli, że właśnie ci wszyscy ci zmarli, te duszyczki jakby schodzą tego dnia i gdzieś tam krzątają się po domu. I na przykład nie można było absolutnie wykonywać gwałtownych ruchów, czy też tak jakoś szybko się przemieszczać, ponieważ ta duszyczka y, mogła gdzieś tam na przykład siedzieć czy na jakimś krześle, czy na jakiejś ławie, czy gdziekolwiek. I było trzeba na początku właśnie tak pozamiatać, pozamiatać, żeby, że tak powiem, ona się zruszyła. <laughs> Można było funkcjonować. No, także to też jest bardzo interesujące, bo ponieważ jest to związane z tą obrzędowością zaduszną i co, co też się łączy z, chociażby z tym y, nakryciem stołu, że właśnie te dodatkowe nakrycie na stole wigilijnym, ono było przeznaczone właśnie dla tych y, zmarłych osób, dla dusz przodków.
I też wyczytałem, że po skończonej wieczerzy nie sprzątało się ze stołu, żeby dusze zmarłych mogły się pożywić resztkami jedzenia.
Tak, właśnie, to jest właśnie ta obrzędowość zaduszna, że, że, że dzielono się właśnie, ucztowano właśnie z tymi zmarłymi. No i to jest fajne, bo teraz trochę też się o tym zapomina, a znaczy, bo też się utarło trochę, że a te y, dodatkowe y, nakrycie jest dla y, wędrowca. No a pierwotnie jednak to bardziej odnosiło właśnie się do tych, do tych dusz zmarłych.
I wigilijna noc to również była noc przesądzająca o losach panien.
Tak, to był właśnie doskonały czas, żeby były czas na wróżby takie matrymonialne. No i panie, nie tylko panie, ale i kawalerów <laughs> także. Wówczas właśnie było też sporo takich właśnie wierzeń, a chociażby e, panny wychodziły przed chałupę i nasłuchiwały, z której strony szczeka pies. Z której szczeka pies, z tej strony przyjdzie na przykład kawaler, nie, prawda? Czy też tu kolejna było, a ciągnęło się kłosy, te trawki siana spod obrusa i to też właśnie zwiastowało, że jeżeli będzie długie źdźbło, to panna wyjdzie bardzo późno za mąż, a jeżeli krótkie, tak czeka ją taki szybki ożenek <laughs> w najbliższym czasie. Także
Więc to był chyba taki dzień, na który czekano naprawdę cały rok.
tak, no czekano cały rok i właśnie to był taki najlepszy moment do tych właśnie, yy, właśnie do tych wróżb matrymonialnych, no i do życzenia sobie obfitości, bo jednak tutaj chłop wówczas no, żył z pola. Także jakby robiono wszystko, aby, aby te obfite plony sobie jakoś tak no, sobie życzyć tych obfitych plonu, plonów. A tu jeszcze z takich ciekawostek też yy, po pasterce. Po jak już oczywiście była wigilijna, Wigilia, potem faktycznie wszyscy szli na pasterkę, tam były modlitwy, a po pasterce z kolei był wyścig, ponieważ gospodarze jakby najszyb-, jak najszybciej chcieli wrócić do domu, bo który pierwszy z nich wróci, ten będzie miał najobfitsze plony ze wszystkich.
To musiało to wyglądać naprawdę bardzo zabawnie, jak wszyscy jak najszybciej z pasterki wracali do domu, aby być pierwszym. A skąd się wzięła tradycja kupowania prezentów?
No, tutaj na Kurpiach to raczej nie kupowano, ponieważ no, wszystko jakby robili sami. Także no, o tym też, że tak powiem, nie ma za bardzo w, w, w tych tekstach źródłowych na Kurpiach, także jedynie obdarowywano siebie jakimiś takimi drobnymi podarkami, zresztą tak jak na samym, na całym Mazowszu gdzieś tam chowano w sianku i wówczas właśnie obdarowywano się tymi prezentami i bardziej właściwie był to ten szósty grudzień, a nie tyle co, nie, nie tyle Wigilię, bo Wigilię no, już mieli dużo <laughs> innych.
A jak wyglądał wigilijny jadłospis? Tak samo jak dzisiaj, czy to było in, in, inaczej to wyglądało?
Też niektóre, niektóre potrawy jak najbardziej się pokrywały. No tutaj na Kurpiach podczas wigilijnej wieczerzy pojawiały się tak, no głównie były to gotowane ziemniaki i kasze, takie dosyć, no wszystko było oczywiście proste, było oczywiście bezmięsnie, bez tych tłuszczy zwierzęcych. No i były to właśnie ziemniaki i kasze, często kasza jaglana, która była polewana olejem lnianym, podawana była kwaszona kapusta z dodatkiem grzybów i grochu. No i zresztą teraz też niektóre potrawy są podobne, kluski z makiem, zupy owocowe z kluskami. Robiono także suszonych, tam dodawano do tego suszone jagody i miód. O, pojawił się też barszcz czerwony, co też jakby współcześnie jest często, często podawane w, w domach. Ach, no i oczywiście jeszcze była ryba smażona, tylko to z kolei u takich bogatszych kurpiów. U, w biedniejszych domach podawano jedyne śle-, jedynie śledzie. Ach, no i właśnie w późniejszym okresie y, to bożonarodzeniowe menu zostało rozszerzone o pierogi z kapustą i z grzybami.
Czyli w zasadzie nie ma jakiejś dużej różnicy ze spe- specjalnie w porównaniu do tego, co mamy teraz, a do tego, co było wcześniej kiedyś.
No, też zależy od regionu, bo na przykład u mnie w domu z kolei podaje się y, trochę też, że tak powiem, tylko ja z kolei z Podlasia pochodzę, y, takie dodatkowe potrawy, czyli one zawsze były racuchy i takie rzeczy jak kisiel, co było taką podstawą w ogóle, bez, bez tego nie było Wigilii, bo to zawsze było.
Kisiel, a kisiel owocowy, rozumiem, tak?
Kisiel, kisiel owocowy, ale wcześniej jeszcze, zanim właśnie były te gotowe kisiele, no to robiło się samemu z mąki ziemniaczanej i polewało się syropem i to też było takie podstawowe, jedno z podstawowych dań, no bo na wsiach była no bieda po prostu.
Jakiś truskawkowy? Mhm. Na wsiach też wyczytałem, że tradycją było to, że po kolacji wigilijnej gospodarze szli do zagrody i dawali po kawałku kolorowego płatka wszystkim zwierzętom.
Tak, bo po, po, jest u nas tradycja, co też ciekawe, y, ciekawe jest to, że w ogóle opłatek jest tylko u nas w kraju. Też no, nie jest tak bardzo długa ta tradycja, ponieważ to jest tam z, z końca osiemnastego wieku, ale właśnie po podzieleniu się opłatkiem, to co zostawało było właśnie albo w takie kulki chlebowe, w chleb się, że tak powiem, kulki robiło z chleba i tam wrzucało ten opłatek albo w sianko i dawało się zwierzętom, z tym, że nie wszystkim, ponieważ tutaj no głównie to były właśnie krowom, krowom, wo, wołom, tym zwierzętom, które były w stajence betlejemskiej, krowom, owcom i wołom.
To tych tradycji...
Ale wiem, że na przykład, że tak na, wiem, że to na pewno na Kurpiach było, ale także nie tylko, bo, bo też tutaj, tak jak z mamą się rozmawia, z rodzicami zresztą rozmawiamy, to u mojej mamy tak samo zawsze było, że podawano, podawało się zwierzętom ten opłatek po Wigilii, albo też resztki y, z trawy wigilijnej, czego duchy nie zjadły, co zjadały zwierzęta.
Mhm. <laughs> To tych tradycji kiedyś naprawdę było dużo i z nich niewiele się tak naprawdę ostało, bo jeszcze niedawno pamiętam, jak się kładło sianko pod obrus, a dzisiaj to też wydaje mi się, że powoli zanika.
Mhm. No, niektórzy, my zawsze kładziemy, także zależy kto, ale faktycznie, no bo też jest trochę y, trudniejszy dostęp, bo y, nie wszędzie, kiedyś to na sianko to było jakby, że tak powiem, na co dzień łatwy był, łatwiejszy był dostęp, a teraz no jak nie uda ci się kupić, no to nie masz niestety, chyba że masz kogoś tam znajomego, że y, ze wsi, który faktycznie tobie podrzuci trochę tego sianka.
Mhm. A z czego wynika to, że tak odeszliśmy od tych tradycji?
No mi się wydaje, że po prostu też czasy się trochę zmieniają, zresztą my teraz tak żyjemy dosyć szybko, dodatkowo jeszcze jakoś tak, nie wiem, mi się wydaje, że człowiek jest taki bardzo, bardzo zajęty tym wszystkim i pracą. No co prawda też kiedyś ludzie, wiadomo, pracowali, byli zajęci. No ciężko mi stwierdzić.
Mhm. I też wiele tych...
<laughs> Także zmiana czasów po prostu też.
Zmiana czasu też, może mniej tego czasu mamy, a druga sprawa, jak pani powiedziała, że wiele z tych rzeczy było robionych z biedy, tak? Że pewnych rzeczy nie było i trzeba było coś zrobić samemu.
Tak, tam wszystko było trzeba od podstaw. Teraz to, że tak powiem, zamawiamy, nawet nie musimy z domu wychodzić, tylko kupujemy, paczki nas przychodzą. No a wtedy jakby, no musieli jakby o wszystkim myśleć wcześniej. No i to, no, to, to jest właśnie ciekawe.
Tak, kiedyś przygotowa- przygotowali się ludzie do Świąt Bożego Narodzenia dwa tygodnie, a dzisiaj wystarczy tak naprawdę kilka dni i wszystko jest gotowe. E, to życzę pani oczywiście wesołych świąt, żeby były kolorowe, może tak więcej, żeby tych tradycji było niż, w, niż zazwyczaj teraz to bywa.
No. Dobrze, dziękuję bardzo. Wesołych świąt, także wszystkiego dobrego.
Paulina Hoffman-Orlicka z Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce była moim i państwa gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
I to wszystko w pierwszej godzinie poranka siódma dziewiąta, za którą oczywiście Państwu serdecznie dziękuję. Teraz zapraszam na chwilę muzyki i po niej wracam do Państwa z kolejnymi informacjami, z kolejnymi e, rozmowami, więc nie rozłączajcie się, zostańcie Państwo z nami.
Siódma, dziewiąta. Poranek rozgłośni katolickich.